Dzień dobry. Panie Piotrze, znów pana nie akceptują w komisji rewizyjnej. Nie chcą pana tam. Dlaczego tak jest?
No właśnie podczas sesji zadałem to pytanie radnym, z jakiego powodu nie chcą mnie wybrać i uważam, że powinni się wypowiedzieć. Milczą do tej pory i już kilkunastokrotny raz powiedzieli nie, nie podając przyczyn. Dla mnie to jest niezrozumiała sytuacja. Poniekąd jest to wstyd dla tych państwa i będą się wstydzili, będąc już w kolejnej albo jeszcze kolejnych kadencjach nie radnym, ale zwykłym mieszkańcem naszej gminy. Powiedziałem, jakie są moje kompetencje. Byłem 4 lata w komisji rewizyjnej i widzę swoją tutaj możliwość uczestniczenia i wartości dodanej do tej komisji. Natomiast ktoś czegoś się obawia i nie chce mnie w tej komisji, no trudno, to ich wybór. Natomiast wojewoda stwierdził wyraźnie, że jest to łamanie prawa. Było to podyktowane tym pismem, które skierował do przewodniczącego Rady Miejskiej w Chocianowie pana Janusza Ślipko w kwietniu, również w maju i w kolejnych pismach. Ja osobiście też poniekąd złożyłem taką informację wojewodzie, żeby się odniósł do tego, co tu się dzieje, bo dla mnie to jest zabawa w kotka i myszkę i myślę, że wojewoda sobie nie pozwoli na taką sytuację i skieruje wniosek, bo ma taką możliwość oczywiście skierowania tego wniosku do premiera, do Sejmu o możliwość choćby i nawet rozwiązania Rady Miejskiej, dlatego że ta sytuacja dłużej tak trwać nie może.
Panie Piotrze, przyjeżdżają nawet ludzie, tutaj dzisiaj był pan z Jeleniej Góry, który uważa, że no to jest komedia jakaś, tak nie powinny się odbywać sesje, że coś jest kuriozalne sytuacje. I to obcy ludzie, którzy przyjechają odwiedzić. No my to trąbimy już o tym od początku, że to wszystko gra, komedia pana Kulczyńskiego. No bo co pan przeszkadzałby im w rewizyjne? No tylko pan by kontrolował po prostu. I sytuacja, którą dzisiaj mógł zobaczyć ten pan, no chyba przynosi nam wstyd.
Ja uważam, że od kilkunastu sesji sesje są prowadzone bardzo stronniczo. Pan przewodniczący nie reaguje na moje wnioski formalne, które mówią o przestrzeganiu porządku obrad, między innymi, ale nie tylko, bo są inne też tutaj. Złożyłem, tak notabene powiem, skargę na przewodniczącego Rady Miejskiej, ponieważ notorycznie łamie statut miasta i gminy Chocianów, nazywa się to statut gminy Chocianów i skarga prawdopodobnie będzie rozpatrywana w następnym tygodniu, także zapraszam Państwa zrelacjonowanie tej sytuacji na komisji od skarg, wniosków i petycji. Także Państwa zapraszam już dzisiaj. Również złożyłem też skargę na pana burmistrza, ponieważ notorycznie i też było to mówione wielokrotnie na sesji, składałem informację, żeby podjąć działania, aby pisma na interpelacje i zapytania, do czego zachęca przewodniczący Ślipko, były w terminie 14 dni, tak ustawa stanowi. Natomiast odpowiedzi są po kilkunastu tygodniach, miesiącach, czy przekroczone ogólnie, albo odpowiedź jest niepełna lub w ogóle brak odpowiedzi.
Panie Piotrze, ostatnie pytanie. Czy da pan nam jakąś nadzieję? Zmieni się to kiedyś w Chocianowie? Czy będzie tak ciągle trwało do końca kadencji tego klubu TK i pana Kulczyńskiego?
Myślę, że oczekiwania na zmianę są Nie do końca pomyślne, ponieważ jest to ukształtowane w pewien sposób przez jedną, dwie, góra trzy osoby, które mówią, jak ma być, natomiast reszta podporządkowuje się do tego i działa zgodnie z tym zaplanowanym scenariuszem.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.